Co taka jesteś zamyślona dzisiaj jakoś?
No bo widzisz, wygląda na to, Antoni, że nie będziemy mieć naszej Puszczy Bydgoskiej.
A to my mamy jakąś puszczę?
Antoni, no niby inteligentny, a gadasz jak te kołki z lasów państwowych, co to mówią, że Puszczy Karpackiej nie mamy.
No co no? Ale gdzie puszczę mamy?
Kochany, między Bydgoszczą a Toruniem, cudne źródliska i wiesz, tam sobie wymyślili, że puszczą autostradę i ja już wiem, co zrobią leśnicy. Powiedzą, nie ma puszczy, nie ma Puszczy Bydgoskiej, nie ma terenu chronionego.
Doma. Dlaczego?
Bo to samo zrobili w Karpatach z Puszczą Karpacką. Puszcza była, puszcza jest na mapach, a oni mówią nie, macie nieaktualne mapy i wycinają drzewa takie, wiesz, o dwumetrowej średnicy.
Może ja nie widziałem, bo tam zawsze jakaś dziewica stała przy tych lasach i ja raczej byłem skoncentrowany na tej dziewicy, czy ona puszcza, wiesz, ale nie wiedziałem, że to właśnie jest ta dziewica puszcza, co mają ją wyciąć. Także czy ty rozumiesz, co ja mówię, czy?
Nie, to takie dziewictwo, jak i ta twoja wiedza, Antoni.